Obraz namalował Chełmoński w Woli Pękoszewskiej, ponieważ w Kuklówce, gdzie zamieszkał, nikt z sąsiadujących gospodarzy nie chciał pozować mu do obrazu, ani wypożyczyć pary wołów. Przyjaciel z Woli Pękoszewskiej, Jan Górski, wypożyczył mu parę wołów i zaproponował gościnę w Woli, gdzie mógł malow-, artysta mógł malować. Podczas konserwacji ograniczyliśmy się tylko do niezbędnych działań. Takim działaniem było usunięcie werniksu, który już pociemniał. Był to wtórny werniks, pożółkły, pod którym znajdowała się warstwa brudu. Werniks jest to żywica rozpuszczona w rozpuszczalniku. Są werniksy syntetyczne, są werniksy z naturalnych. Ja zastosowałam tutaj werniks damarowy. Nakładam farby, stabilnie optyczne farby aldehydowo-mocznikowe, którymi wykonam retusz warstwy malarskiej. Farby stabilne optycznie, nie zmieniają się w czasie, nie żółkną, nie zmieniają się kolorystycznie. To, że malował na jeszcze nieprzeschniętej farbie, bądź do, być, być może dodawał jakiś sykatyw, powoduje, że na obrazie są widoczne spękania wczesne w postaci takich szerokich bruzd, które zaburzają tą kompozycję i świadczą o pewnej takiej nonszalancji artysty. Raczej należy je zostawić i nie ingerować. Zasadniczo nie uzupełniamy wczesnych spękań. Konserwacja, którą przeprowadzam, jest przygotowaniem do wystawy monograficznej Józefa Chełmońskiego, powiązanej z projektem badawczym jego twórczości. Wystawa odbędzie się jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Muzeum Narodowym w Warszawie. Następnie kolejna edycja będzie miała miejsce na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego roku w naszym muzeum, a zakończy się jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Muzeum Narodowym w Krakowie.
Nasza praca jest połączeniem sztuki i rzemiosła, można powiedzieć. Ale musimy swoją, powściągać swoją artystyczną naturę, aby jakby pełnić służebną rolę w stosunku do artysty i jego dzieła. Czytając o nim, poznając go, jakby nawiązuje się taka nić sympatii między mną a artystą. Jakieś pewne podobieństwa <laughs> natury odnajduję w nim i spojrzenia na świat. Tak, to jest wielki zaszczyt dla mnie, że mogę konserwować dzieła Chełmońskiego.